Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wasze Zajebiste Bitwy. Dzisiaj pokażę meczyk gracza EpicFale, chyba dobrze nick wymawiam, z klanu KITTY na czołgu M4A3E8 Fury. Kolega posiada 23 tysiące bitew, 2,5 tysiąca 52 punkty WN8 i 61% win ratio. Co to jest za czołg? Jest to specjalna, na obecną chwilę unikatowa wersja czołgu M4A3E8 Fury, wprowadzona z okazji wprowadzenia do kin filmu o tej samej nazwie bodajże, Fury. No i ogólnie dostaliśmy taki czołg w paczce za najtaniej 120 parę złotych i według mnie było warto, gdyż ten czołg po prostu już na chwilę obecną jest unikalny, mało osób go jednak kupiło. No i jest przyjemny w graniu. Ogólnie co można powiedzieć o tym czołgu? Posiada on działko <clears throat> 76 mm, 128 mm średniej penetracji, średnich uszkodzeń 115 z przeładowaniem coś około poniżej 3 sekund, bo tutaj akurat to jest zbagowane i nie widać, ile ten czołg przeładowywuje. Na goldzie ma 177 mm penetracji z taką samą liczbą uszkodzeń, bo tylko 600Y i parę innych czołgów mają na goldzie więcej obrażeń niż na bezgoldziu, a na HE-kach, gdzie ten kursor, ten czołg posiada, raczej działko tego czołgu, 185 punktów uszkodzeń, 38 mm penetracji, więc jest to nawet gorzej niż kiepsko, ale w czołgi papierowe można strzelać tymi HE-kami. W tym momencie kolega bardzo ładnie złapał toga na, można by powiedzieć, otwartej przestrzeni, czyli tego dawcę damage'u i wysyłał mu kilka blind shotów w kierunku, w którym on tam stał i zaraz zobaczycie, że te strzały w ciemno się opłaciły, bo HP mu zleciało i kolega zadał obrażenia. Praktycznie nieważne, gdzie się strzeli w tego toga i tak wchodzi. Poza tym po zrobieniu tej misji na toga większość osób właśnie nim jeździ, większość nubków tak samo. Dają damage po prostu lepszym graczom i łatwiej jest zrobić bardzo dobry wynik. 818 punktów damage'u na koncie ma już nasz kolega, co już spokojnie pozwoli mu na wyjście około 20 tysięcy na plusie, chyba z kontem premium, co to jest szósty tier, to nie ma co tutaj jakichś niesamowitych wyników, jeśli chodzi o kredyty, się spodziewać, ale jednak coś tam ten czołg potrafi zrobić. Oczywiście czołg Premium. Pewnie, nie wiem, czy mówiłem, ale pewnie tak. Su-100 zniszczył naszego A20, a kolega strzela tego Su-85B, który robi... Su-85, sorry. Który robi jakiegoś, nie wiem, hulldowna czy coś, zaraz spadnie, tak jest. 1300 punktów damage'u ma już nasz kolega EpicFale z klanu KITTY. W tym momencie złapał Susetę i wpakował jej bardzo ładne dwie pestki za łącznie coś około 250 punktów obrażeń. Zaraz prawdopodobnie ten Stuk trzeci się pożegna z życiem, bo stoi jak ten noob. Niestety losowanie nie pomogło, 10 punktów HP zostało, ale rate of fire jest tak niesamowity, że druga pestka go już wykończyła i teraz spójrzcie na zachowanie tego Type'a 5.8, który chyba widział, że kolega chce zadać damage tej Susecie, to zrobił coś takiego. Wyjechał i zaraz zgarnie bułę od tej Susety. Kolega akurat nie wykorzystał sytuacji, bo widział, że tam w tamtym krzaku stoi piątotierowy tenek nacji francuskiej. Postanowił go wykończyć samymi blind shotami. W takim przypadku jak ktoś do nas strzela, musimy się ruszać, bo właśnie to skończy się tak, jak widzieliście. Su-100 prawdopodobnie już przeładował, ale nie wiadomo, czemu nie strzelił. A kolega nasz to wykorzystuje, strzela mu w ten pancerz, który jest jednak, kurde, bardzo łatwo przebić. I ma już na koncie 2003 punkty damage'u. Jest to już jak na ten pojazd niezły wynik, ale 5 fragów to także jest wynik, którym warto się pochwalić, bo nie każdy umie robić 5 fragów w tej grze, ale mniejsza o to. Wiem, że wy jesteście skillozordy i robicie w każdej bitwie 5 fragów. T-80 został zniszczony, już specjalista wpadł. 2118 punktów obrażeń i teraz kolega ma trudny orzech do zgryzienia i to dosłownie, AT2 jest to najtwardszy piąty tier, jednak kolega wie, gdzie strzelać w tą kopułę, chociaż nie zawsze wchodzi. Co prawda jest tam jakieś mniej więcej tyle samo pancerza, ile posiada ta maszyna penetracji na normalnych pestkach, ale widzicie, cała ta linia brytyjskich TD-ków ma właśnie takie garnki dowódcy, takie jakieś kurde kapelusze. No i tam należy je przebijać. Kolega już właśnie wykorzystał błąd tej AT2, wpakował jej pierwszą pestkę, teraz wpakuje jej drugą pestkę, AT2 spada, 2,5 tysiąca punktów damage'u i 7 fragów już na koncie jest. Gdyby teraz team nie okradł fragów koledze, mógłby zrobić nawet 8, 9, 10, 1, 13 fragów, czyli jednego fraga by zabrakło do medalu bohaterów Rosjeni, chociaż teraz prawdopodobnie uda się zbić tego Toga, chociaż nie, bo Churchill pierwszy go dobija, ale KW-85 Jest ładnie, ładnie stoi na otwartej przestrzeni, wyłapał dwie paski, niestety znowu RNG nie pomogło, kolega mógłby mieć już w tej chwili 9 fragów, jakby RNG mu dopisało. Koledze zostały tylko pociski goldowe, bo normalne zostały przez niego już wystrzelane. 8 fragów, 3000 punktów obrażeń i troszkę to przyspieszę, gdyż tu nic ciekawego się nie będzie działo. Przez chwilę przynajmniej. Wyjechał drugi M4A3E8, ten zwykły Easy 8, schował się za kamyczkiem i tak ogólnie to ten zwykły Easy 8 jest lepszy od Shermana Fury pod wieloma względami. Pancerzem, działem, wieżą i opuszczaniem działa, no ale czołg premium nie może być lepszy od zwykłego czołgu, który możemy sobie normalnie wyekspić, chociaż teraz dobrze kolega celuje, ale niestety RNG znowu nie dopisało i niestety ten strzał w ogóle nie trafił, a już o penetracji to już w ogóle nie będę nic mówić, bo jak ma strzał, kurde, spenetrować, jak w ogóle nie trafił, to równie dobrze jak Panzer 100 mógłby mieć miliard penetracji i jakby strzelał w papierowy czołg, to jakby nie trafił, to nigdy nie zada damage'u, no chyba że haekiem i on wybuchnie pod nim, ale to takie sytuacje zdarzają się bardzo rzadko, chociaż bla bla bla, ja tu o 10. tierze teraz gadam, a nie o szóstym, który jest 4 tiery niżej, ale never mind, już ja jestem znany z tego, że lubię gadać o dupie Marynie, a nie o tym, co się dzieje w bitwie, ale raczej widzicie, że kolega nabija damage, nabija fragi, chociaż teraz jakiś tam taki mały przestój się zrobił. TOG ostatnio został wyspotowany w sektorze E0, chociaż teraz został wyświecony. Kolega przyjął strzał za 134 punkty damage'u i za to jemu teraz RNG dopisało, bo zostało mu tylko 9 punktów życia. Kolega bardzo dobrze, że zmienia pozycję, żeby nie wyjeżdżać w tym samym miejscu, bo TOG mógłby być już przygotowany na jego wyjazd. Bardzo dobry teraz ruch wykona, gdyż postawi hulldowna. TOG, mimo że nie jest zainteresowany, to i tak na pewno nie widzi całego pancerza przedniego Fury'ego. No i może go teraz bardzo ładnie okładać, tego dawcę damage'u. Fałka podpaliła tego Toga i prawdopodobnie zaraz ten Tog zginie z rąk naszego kolegi. Niestety znowu nie. Został to... Tog był po prostu ostatnim czołgiem z przeciwnej drużyny. Zapraszam Was do podsumowania. A tak się prezentują statystyki pobitewne. Gracz EpicFale z klanu KITTY na czołgu M4A3E8 Fury na mapie Redshire ugrał niesamowity meczyk na tym czołgu. 15 603 punkty doświadczenia nie robi się codziennie.
120 tysięcy kredytów zarobione tak samo. Medale, jakie udało mu się wbić w tej bitwie, to medal Ridleya Waltersa, duży kaliber, specjalista oraz ta cała masa dziwnych medali jak Bruiser, Hand of God, Duelist, Fire for Effect, odznaka mistrzowska as pancerny, co jest oczywistą oczywistością przy takich wynikach. Na tle swojej drużyny wyszedł tak, że zrobił ponad 1000 bazowego doświadczenia więcej od tej fałki, która mu tego fraga sprzed nosa ukradła tam w ostatnich sekundach bitwy. 64 strzały, 50 trafień, 44 przebicia, 4322 punkty damage'u. Jak na ten pojazd jest to po prostu genialny wynik i jeden z topowych na WOT Replays. 610 punktów damage'a po wyspotowaniu, 50 punktów obrony bazy, troszkę ponad 1,5 kilometra przejechane, więc jakoś tak dużo na tej mapie nie jeździł. Bitwa trwała 8 minut, 1963 punkty bazowego doświadczenia, 50 tysięcy kredytów zarobione, mimo że kolega tam strzelał goldem i prawie wszystkie goldowe pociski wystrzelał. Pewnie jak tu widzicie, 68 tysięcy kredytów kosztowały te pociski i 3000 punktów doświadczenia z premką. Także epic, thank you for sparing this replay. Great battle with large number of present points of damage. You show how to play this tank. Thank you for the replay again and greetings from Poland. A wam też dziękuję za obejrzenie tego meczyku i wysłuchanie mojej łamanej angielszczyzny. Zapraszam was także do serwisu dogry.pl, w którym będziecie mogli zgarnąć darmowego golda do gry World of Tanks. Także cóż, zapraszam was do rejestracji do tego serwisu dogry.pl z linku, który będziecie mieli podany w opisie tego filmu oraz także do przysyłania powtórek na mój adres e-mail tirutotu@onet.pl. Jakby ktoś miał problem z wysłuchaniem tego, co ja teraz mówię, to mój adres e-mail i ten link będziecie mieli także w opisie. No i cóż, dziękuję wam bardzo i trzymajcie się.